Dzień dobry, dobry wieczór, niedzielny się kłania. E, dzisiaj sześćdziesiątka, troszkę więcej o sześćdziesiątce, e, bo no, jak widzicie, troszeczkę światełko no jest. E, e, musiałem to zrobić, zaraz wam pokażę dlaczego. E, to akwarium, kurczę, takie nic, a jednak, kurczę, bardzo, bardzo ciekawe. Coraz bardziej cie-, mm, zaciekawia mnie, e, ze względu na tą moją obsadę tych babek. Ech, jak, e, widać na załączonym obrazku, rośliny nie rosną tu pod wodą, e, w odróżnieniu od tych nad wodą. Nie? Nie rosną też glony, kompletnie. E, nic tutaj, kurczę, dla tych moich babek nie rośnie, co by mogły po-, pojeść. Jeszcze kiedyś na szybkach jakiś taki nalot się tam pojawiał, a teraz już kompletnie nie, nie, nie ma nawet, na, nawet, y, grama, grama glona. Nie. No to ze względu na światło. No, światło, słabe oświetlenie, y, nie rosną rośliny, ale też nie rosną glony. Ale jak widzicie, musiałem podnieść tą lampę, kurde, już dosyć, dosyć wysoko, bo ta roślinność nadwodna, podobnie jak w osiemsetce, e, skrzydło kwiaty, które rosną w, w zbiorniku, no, idą do góry, y, bardzo fajnie. E, ta paproć też dostaje coraz większych liści tutaj, no ona stoi w doniczce na akwarium, ale, no, ale fajnie to wygląda. Mm, te łańcuszki, które tam właśnie wam pokazywałem, e, no przedłużyłem, znaczy skróciłem, podniosłem lampę na tych łańcuszkach o dobre dziesięć, tam dwanaście oczek. E, dołożyłem taką lampkę z Ikei, która właśnie daje takie żółte światło. To jest tam parę wat raptem, ale jak na sześćdziesiąt litrów, y, na sześćdziesiąt litrów to zupełnie, w zupełności wystarczy. Ym, czemu zbiornik jest ciekawy? Bo zaraz zobaczycie, udało mi się złapać, y, e, e, tego mojego jednego wariata samca, e, Stiphodon, czyli, czyli tej, tej mojej babki. E, goni, goni te samiczki tutaj. To są dwa samce i dwie samiczki, tak mi się wydaje. O, właśnie, już jest. Zaraz zobaczycie, to by trzeba było chyba w zwolnionym tempie wam pokazać, ale się pręży fajnie, kurczę, nad tą, e, nad tą, <laughs> nad tą i obok niej, obok tej samiczki skacze, podskakuje, kurde, pływa. E, fajnie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda. No dlatego mówię, sześćdziesiątka jest, y, nawet może i ciekawsza od mojej trzysta pięćdziesiąt. No co, a w trzysta pięćdziesiątce, no, można by zaśpiewać, a czas sobie płynie, banalnie tik-tak. I tyle. No, nawet rybki, kurna, jakieś takie leniwe się teraz stały. E, te neony, które, które już się, się oswoiły z, z całym zbiornikiem, no to, to też jakieś tak pływają sobie.
Nie, bardzo leniwie, bardzo leniwie. Mm. Nic wielkiego tu się nie dzieje, nic, żadnych wielkich zmian. Mm. Rośliny też rosną swoim takim tempem L T kowym, kurde, e, bardzo L T kowym. Mm. Żadnych problemów większych. Ciągle ta sinica, która, która tam mi się pojawiała takimi gdzieś tam punkcikami, dalej się pojawia. Już nawet się do tego <laughs> przyzwyczaiłem, już na-, nawet nie próbuję, nie próbuję nic z tym robić. E, moje teleociczle no wariują, ganiają się, kopią dołki, kurczę, podchodzą niby do tego tarła, ale nie widzę, żeby tam coś z tego wychodziło. Nie wiem, czy to ikra, e, ikra jest niezapłodniona, czy, mm, czy w ogóle jest ta ikra złożona, bo to wiecie, potrafią się tak schować, że ciężko, ciężko cokolwiek dojrzeć. E, no tyle. No, ja naprawdę nie, nie mam co, nie mam co tutaj powiedzieć. Aha, no zrezygnowałem, mówiłem to na live'ie, kurczę, dolewałem tutaj przez dwa tygodnie ocet w ilości dwóch miligramów, e, na całe akwarium dziennie. Efekt jest taki, że na liściach żabienic pojawił mi się taki lekki, brązowawy nalot, tak jakby doszło do ko-, koagulacji albo, albo jakiś gron, glon, brunatnica jakaś, czy coś takiego. Mm. I nic więcej, żadnych, żadnych większych efektów. Może gdyby, gdyby stos-, gdybym stosował ten ocet, nie wiem, parę miesięcy, może by, by coś innego, e, z tego wyszło, ale no jak nie widzę żadnych efektów ani na plus, ani na... Znaczy bardziej na minus niż na plus, no to zrezygnowałem z tego octu. No. Tyle. Miłego przyszłego tygodnia, <laughs> miłej niedzieli, wieczorku w niedzielę, bo pewnie film się ukaże wieczorem. E, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!